Ale jest jeszcze drugi członek Rady Krajowej Partii Korwin, również z Anglii, pan Sebastian Ross. W ogóle ta Rada Krajowa tej partii to musi być nieprawdopodobne gremium. Chciałbym kiedyś tam wejść z kamerą i zobaczyć, jak oni e, snują wizję podboju świata i tych sojuszy. Niezłe grono, moim zdaniem Monty Python się przy nich chowa. No bo zobaczcie, co z kolei napisał pan Sebastian Ross.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Convent. Yo, so what's the deal with the million dollar man? You know the hand the bench like the Green Land. It ain't all about the loot, you fall. Ten boy, you fall. Fall on my name, fall on my fame.
Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny. Ej, chłopaki! A może macie ochotę obejrzeć film? Ja oglądam po kilka filmów dziennie. Pościgi, strzelaniny, wojny gangów to mój chleb codzienny.
To jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec?
Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?